Ciało znalezione zostało od głównej sali na lewo.
Tak.
Sówka jest czysta, skanowała się przy mnie.
Czysty! To ja.
Czysty, przepraszam, przepraszam najmocniej.
<laughs> Nic nie stało.
Przepraszam, ale jesteś czysty, skanowałeś się przy mnie. Nie wiem, tylko się zapytam od razu, czy można się skanować, nie mając tam zadania?
Nie, nie można. Trzeba mieć zadanie.
Okej, no to okej, w porządku, to nie miałam tam zadania, więc stałam przy sówce. Patrzę.
No, w takim razie Taylor też jest czysta, bo mogła mnie zabić w każdym momencie tam. A tego nie zrobiła.
Ja byłem z Platimirem w kokpicie, no i też obaj żyjemy.
Kubik i Leon byli w kafeterii.
Raczej jest czysty, bo był w kafeterii. To jest.
Tylko że zadziwiająco długo tam stali w tej kafeterii. Ja poszłam na dół wyrzucić śmieci.
Bo ja jeszcze mam problemy. Ja mam problemy jeszcze z tymi zadaniami. Pierwszy raz gram.
Nie wiem, jak to się nazywa. Tam te meteoryty, gdzie się zestrzela tam wyżej.
Łosiu jest zadziwiająco cicho, wymontowany.
Bo się nie wyciszył w ogóle. W sensie, no.
tak, Halo?
Leon, powiedz nam, czemu zabiłeś
Halo? A dobrze, nie, bo ja gadam, kurwa, tutaj do was.
Słucham?
tak,
Leon, czemu zabiłeś Żukersa?
Mnie tam nie było, ja byłem w środku i długo robiłem, bo jeszcze problemy mam z tymi zadaniami.
A Aven? Co robił Aven?
Długo robiłem.
Ja byłem z Platimirem.
A, dobrze, dobrze.
W kokpicie.
Aczkolwiek po czasie. Pod koniec, jak ja skończyłem zadanie, to on potem podbił.
Czyli
Coś tu cuchnie.
Ja robiłem zadanie też.
naprawdę,
Ja szczerze mówiąc nie widziałem w kafeterii nikogo, bo wyszedłem w sumie dosyć szybko.
No ja
Więc nie potrafię potwierdzić.
Aven, jakie zadanie robiłeś?
Tam...
Mi się zdaje, że ktoś mógł przelecieć jedynie tymi wentami, ponieważ my z Sowką przylecieliśmy i tam nikt nie szedł w naszą
Lewym
Aven wyszedł z gry?
stronę.
Halo? Aven?
No, uciekł.
No, wyrzuciło go.
Nie, coś się stało, nie wiem.
Czasem wyrzucę.
No to nie wiem, czy To będą mieli łatwiej impostorzy.
A. Tak, ciało było w elektryku.
To ja przybiegłam, nie zauważyłam go.
Nie, było za tą ścianą, gdzie naprawiałem światła.
Okej.
A,
Ja też byłem w elektryku, wbiegłem razem z Sówką.
To ja byłam przed wami odrobinkę. Tak tyci, tyci, nie zauważyłam po prostu tego ciała.
Kto powiedział, że był ze mną?
Nie.
Ja, Magos.
A.
Wybiegaliśmy razem do elektryka i ja podbiegłem do Paylor, bo tam, żeby włączyć światło, nie?
A, okej.
Magos był ze mną na środku.
Ale czekajcie, kto był pierwszy w elektryku i wy żeście znaleźli ciało, a kto był pierwszy?
Znaczy ja wszedłem, znaczy widziałem, że Paylor podeszła i zaczęła naprawiać światło, ja wszedłem za nią i poszedłem, zauważyłem, że ona naprawia światła, więc poszedłem do tyłu, żeby robić swoje zadania od razu i tam było ciało, kogo to było? Platimira, tak? Czy Zuckersa?
<laughs> No, przepraszam, ale sytuacja jest trochę ewidentna.
Któregoś z tych dwóch, bo oni
No ja wiem, że wygląda w tej chwili, że o mnie chodzi.
Wchodzicie do pomieszczenia?
I
A ja mam takie pytanko. Skąd, Łosiu, wiedziałeś, mówiąc poprzednim razem, że imposterzy będą mieli łatwiej, jak wywaliło Avena?
No bo tak sądzę, bo im więcej osób jest, tak, w sensie im chodzi im o zredukowanie liczby osób.
No,
ale on mógł być impostorem.
Więc będziemy mieli trudniej.
No właśnie.
Ale on mógł być impostorem.
Łosiu, Paylor lub Kaczka.
Ja mogę się skanować, jestem czysta.
No ale tam macie też napisane.
No to było, to żeby nie było, to było powiedziane z żalem, bo uważam,
Nie, bo tam masz pokazane, że zostaje dwóch imposterów.
Profilaktycznie sprawdźmy.
No tak, ale on to powiedział zanim pokazało dwóch imposterów.
A to tak, to się zgadza, rzeczywiście.
O to chodzi.
Ale ja jestem czysta, mogę się skanować.
Albo im mniej załogi, no bo Aven był przy mnie, robił zadanie i on był na mojej liście osób załogantów.
W momencie jak światło gasło i ja wychodziłam z admin panelu, to Lion chował się w cieniu, nie biegł w ogóle do światła.
Ja nie widziałem Magosa, a on mówi, że ze mną tam był, a go nie widziałem, więc no...
No ja mam prostą wymówkę, ale hej.
<laughs>
Znaczy mi słuchajcie, ale ciągle nie zagłosował nikt na Paylor, a ona była...
Nie, Paylor jest czysta.
Ja mówię, mogę się skanować, jestem czysta.
Jezu.
I mówię, nie zauważyłam.
To czemu żeś...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałbym powiedzieć, że jestem elektrykiem wysokich napięć na tym pokładzie i niech reszta pracowników odkłada lutownicę na swoje miejsce, kurwa, w magazynie, bo ja później nie mogę robić przewodów.
Co?
Ale ile trupów jest?
Co ty tam mówisz, ale trzymaliśmy się z Sówką cały czas.
Ja pierdzielę.
Ja wiem, że teraz jest na nas, ale obstawiam, że Łosiu z kaczką są. Łosiu jest najbardziej podejrzaną dla mnie osobą w tej chwili.
To prawda. Tak.
Dlaczego jestem podejrzany?
Wiesz dlaczego? Bo próbujesz zwalić na mnie winę.
Przecież no.
I ja wiem, że tam była sytuacja, ale
Faktycznie widziałam, że Paylor biegała z Sówką.
myśmy się trzymali cały czas i mówię, że ja wtedy tamtego ciała nie zauważyłam, bo ja po prostu podbiegłam od razu robić zadanie, a ono było za ścianą.
Nie no, ale to nie znaczy, że znaczy to
Tak.
Ja wiem, ale jesteś mi podejrzany i tyle, no mam do tego prawo, słuchaj.
znaczy. Mhm. Znaczy nie, to znaczy, że jak ja cię atakuję, ty próbujesz odrzucić moje oskarżenia, które no mimo wszystko to, że biegasz sówką teraz, to wtedy to
Ale
Nadal jest dwóch imposterów, więc
wyglądało trochę inaczej tak
my całą grę
wiecie.
naprawdę, no. Jest dwóch impostorów, tak.
biegaliśmy z Paylor.
Bo widziałam od razu, że Sówka jest czysty i po prostu biegam za nim, bo wiem, że mnie nie
Nas.
No tak,
zabije.
Jeszcze mówiłaś o kaczce.
ale Sówka może mieć do ciebie zaufanie i teraz jest twoim alibi, więc
O kaczce.
Ale tak mi nie patrzy.
masz dodatkowe głosy. Znaczy, ja na ciebie głosuję, żeby nie było.
Okej.
Ja głosuję na Łosia. No, nie widziałem go ani razu w tej grze. Ani razu.
Dokładnie.
No to znaczy, że nie musiałem nikogo zabijać przecież tak naprawdę.
No tak, ale tego nie wiem. A zostało dwóch impostorów, więc że jeżeli wyeliminujemy złą osobę, to przegraliśmy.
Tak.
Trochę tak. No to przegraliście. A może nie?
<laughs> No może nie.
<laughs> Okej.
<laughs>
Okej.
Tak, to ja bym od razu na Mago zagłosowała. Jako że Sówka z Paylor faktycznie biegali cały czas razem jakby, ja wpadałam na nich, to jakoś Magoza nigdy nie widziałam.
Z tym mi się wydaje, że w pierwszej rundzie, znaczy w drugiej rundzie, jak znaleźliśmy ciało i Magos powiedział, że wszedł on do elektryka, to tam go nie widziałem. I
Ja nie wiem, bo się skupiłam już na zadaniu.
No przecież wbiegałeś obok mnie.
no nie, wbiegałem.
A kaczka w ogóle teraz spróbuje na mnie zawiesić psy, nie?
Kurde, na mnie ciągle ktoś wiesza, więc wiesz.
No nie wiem.
<laughs> Ja nawet jak jestem i jak nie jestem, to i tak wszyscy mnie wywalają, także.
Zarówno Sówka też tam mógł zabić, no ale...
No nie wiem, bo nie widziałem, bo Spaylor naprawiałem światła.
No nie wiem, musimy zagłosować na jedną osobę.
Musimy zagłosować, bo inaczej przegramy.
Tak, bo no zaraz będzie Zaraz przegramy, jak nie zagłosujemy.
Czyli albo Magos, albo Kaczka.
Ja na Magoza. Ja na Magoza walę.
A czyli kaczka.
Magos będzie na kaczkę i nasze, wiesz, nasze głosy się liczą teraz, a my wiemy, że jesteśmy czyści, więc...
No wiem, że nasze głosy się liczą. No wiem.
Próbujemy kogoś tu pomówić.
Mi się zdaje, że...
Mi się wydaje, że Magos.
Właśnie też mam takie podejrzenie, bo zwołanie tego meetingu było strasznie trochę podejrzane dla mnie.
Ja głosuję na Magosa.
Takie...
No trudno, najwyżej przegramy.
Okej.
No nie przegracie.
<laughs>
Wygraliśmy!
Nie,
Yes!
Oh yeah.
nie byłeś!
Ale Łosiu, poszła zemsta od razu na mnie.
Nie byłeś w tym elektryku, no nie widziałem cię, nie ma szans.
Kurde.
A ja mówię poważnie, że ciała nie zauważyłam.
W końcu nie zginęłam.
Ciała nie
Ja wiedziałem, że będzie
Każdy może
zauważyłam, bo ono było tam.
Łosiu.
meeting spodziewać.
Ale pamiętajcie o tym, że imposterzy widzą w ciemności.
Ja to myślę,
Właśnie wiem o tym, właśnie wiem, a ja go